Albo było to uzależnienie energetyczne od Rosji, albo było to uzależnienie od rynków zbytu w Europie Środkowej po wejściu no, Polski i innych państw do Unii Europejskiej. Albo tak jak obecnie były i są uzależnione od no, tanich produktów, tanich podzespołów z Chin. Problem polega na tym, że dziś to uzależnienie zaczyna powodować, że o ile ono miało pewne pozytywne efekty, no bo przez obniżanie kosztów ta gospodarka mogła się rozwijać, a nie mówimy tu nawet jeszcze o, o przewadze wynikającej z posiadania silnej gospodarki waluty euro, bo to też się dodatkowo przekładało, no to dzisiaj w momencie, kiedy Chińczycy już nie, nie są państwem dostawcą podzespołów tylko czy, czy półproduktów, ale produkują własne bardzo dobrej jakości rzeczy. Oczywiście oparte o kradzione technologie, o ten cały proces, który od lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych bardzo mocno przyspieszał, no ale fakt jest taki, że Chińczycy bardzo się wzmocnili. Swoje kryzysy też będą przeżywali, ale generalnie nie ma już tego mechanizmu, który był wcześniej. Za moment Niemcy stracą tą możliwość, a będą wpadali w coraz większe uzależnienie od Chin i nagle to oni staną się tym rynkiem zbytu. Więc te mocarstwowe ambicje z ich punktu widzenia są bardzo mało realne do zrealizowania. Jedynym sposobem dla nich jest dzisiaj większa konsolidacja polityczna Unii Europejskiej i de facto podporządkowanie innych państw dyktatowi politycznemu największych stolic, czyli zwłaszcza Berlina i Paryża, czyli to, co się dzieje w ramach tej tak zwanej zmiany traktatów, gdzie wszystkie decyzje polityczne w polityce zagranicznej, polityce bezpieczeństwa, ale także energetycznej, co jest kluczowe, w polityce gospodarczej, to wszystko miałoby być podporządkowane większości kwalifikowanej, czyli de facto Niemcom i grupie ich sojuszników. To jest jedyna droga dla Niemiec, dlatego oni tak o to walczą, żeby rzeczywiście takim mocarstwem, no może nie na, na skalę amerykańską, ale żeby, żeby stać się silniejsi i znowu wykorzystywać w nieuczciwy sposób pewne przewagi konkurencyjne. Dlatego trzeba się temu przeciwstawiać, bo dla nas to jest akurat skrajnie niekorzystne.
Ja tylko pokażę, to jest ta książka, bardzo dobra, rzeczywiście należy, należy ją przeczytać i, i, i polecamy Państwu bardzo serdecznie, bo rzeczywiście jest mocna i trochę zmienia obraz tej, tej, tej niemieckiej gospodarki, jaki my mamy w głowach, prawda? Tego, tej lokomotywy, która jest.